Podczas sesji Rady Miejskiej w Legnicy doszło do niecodziennej sytuacji. Prezydentowi Maciejowi puściły nerwy. Dał im upust podczas zamaszystego opuszczania sali obrad.
Szanowni Państwo, doszło dzisiaj do skandalicznej sytuacji podczas obrad sesji Rady Miejskiej Legnicy. Po raz pierwszy w historii legnickiego samorządu obrady musiały zostać przerwane.
Drodzy Państwo, w związku z tym składam wniosek o przerwę dziesięć minut. Proszę o głos, głos, przegłosujemy tą przerwę, dobrze?
W momencie, kiedy sesja była już przerwana,
Składam wniosek o przerwę dziesięć minut. Proszę o głos, głos, przegłosujemy tą przerwę, dobrze? Proszę o głos, głos, przegłosujemy tą przerwę, dobrze? Przegłosujemy tą przerwę, dobrze? Przegłosujemy tą przerwę, dobrze?
ja starałem się opuścić salę obrad, zostałem przez niego, tego dziennikarza, zaatakowany.
Państwa nie jest za wnioskiem formalnym.
Nie wiem, jak to się zakończy finalnie, ale.
Ale ja przepraszam, proszę, ja chcę wyjść, ja chcę wyjść.
Przepraszam, panie prezydencie, dlaczego zdjął pan krzyż?
Szanowny panie, ja
Dlaczego zdjął pan, dlaczego pan zdjął krzyż? Dlaczego pan zdjął krzyż? Panie prezydencie, dlaczego zdjął pan krzyż?
Kto z Państwa nie jest za wnioskiem formalnym?
Raz jednak nie kłamał. Tyle, że chodziło o jego zachowanie.
Szanowni Państwo, doszło dzisiaj do skandalicznej sytuacji podczas obrad sesji Rady Miejskiej Legnicy.
Nasz mały kłamczuszek Maciuś. Subskrybuj, będzie tego więcej.